Cześć! Dzisiaj o losowaniu turnieju w Cincinnati, który nadchodzi, o walce Huberta Hurkacza w Kanadzie, która idzie mu coraz lepiej, i o słabej formie Aryny Sabalenki, przynajmniej w tym momencie. Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. Zacznijmy od losowania imprezy w Cincinnati, która rusza we wtorek, a w sobotę wieczorem czasu polskiego odbyło się właśnie losowanie turnieju. Zawody rangi WTA 1000 i ATP 1000, tytułu broni Coco Gauff i Novak Djokovic. To będzie skomplikowane, bo amerykańska tenisistka nie jest w najwyższej formie, o czym za chwilę i pewnie będzie jej ciężko bronić tytuł. Novak z kolei zdecydował, że nie przyleci na te zawody, odpoczywa po igrzyskach, gdzie zdobył olimpijskie złoto. Turniej duży w Cincinnati, bardzo prestiżowy, ostatni sprawdzian przed US Open, przed turniejem wielkoszlemowym, który rusza już 26 sierpnia, czyli za 2 tygodnie. Rok temu Coco Gauff wygrała w finale z Karoliną Muchową, a w półfinale pokonała Igę Świątek. To był pamiętny, bardzo dziwny mecz, jeśli chodzi o turniej w Cincinnati i Igę Świątek, to drabinka układa się następująco dla liderki rankingu. Pierwsza runda wolna, oczywiście z racji wysokiego rozstawienia, najwyższego. Druga runda Ajla Tomljanović albo jedna z kwalifikantek. To może być Naomi Osaka, bo ona jest w kwalifikacjach, ale też może być Magdalena Fręch. Zresztą ciekawa uwaga, Japonka nie obraziła się za brak dzikiej karty, tylko zdecydowała się właśnie wystąpić w eliminacjach. W trzeciej rundzie Iga może się zmierzyć z Kostiuk, Noskową albo Mertens. I tutaj ciężko wskazać, która najprawdopodobniej mogłaby być rywalką naszej tenisistki, bo to jest turniej kolejny tuż po igrzyskach i ta forma jest troszeczkę zagadkowa. W ćwierćfinale Jasmine Paolini, Emma Navarro albo Mirra Andriejewa to te najmocniejsze nazwiska. No, myślę, że zwłaszcza pojedynek z Paolini byłby bardzo ciekawy. A w półfinale Aryna Sabalenka, Jelena Ostapienko, Wiktoria Azarenka albo Elina Svitolina. W tym przypadku bardzo mocne nazwiska, ale Sabalenka to o niej za chwilę słów kilka, zagadkowa forma, Ostapienko również. Jeśli Iga dojdzie do finału w Cincinnati, to rywalki mogą być następujące, te najwyżej rozstawione w drugiej części drabinki: Coco Gauff, Jelena Rybakina, Jessica Pegula, Qinwen Zheng, Chinka, która, jak widziałem w mediach społecznościowych, doleciała już do Stanów Zjednoczonych. Na pewno jest bardzo podbudowana sukcesem na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Występowała ostatnio w takiej bluzie właśnie, że medale nie są dla wszystkich. No więc już sobie zdążyła przygotować z okazji sukcesu olimpijskiego. Na pewno będzie mocna, ale z drugiej strony ja jestem ciekaw, jak ona się będzie prezentować w tych najbliższych turniejach i czy na pewno ten sukces ze stolicy Francji poniesie ją, bo wiecie, igrzyska igrzyskami, a to wygląda czasami różnie w turze. Biorąc pod uwagę tą całą drabinkę, to oczywiście Trudno powiedzieć w tym momencie, bo wydaje mi się, że generalnie Iga nie trafia w ostatnich turniejach tylko na te najmocniejsze teoretycznie, z którymi mogłaby zagrać w kolejnych poszczególnych rundach. Z drugiej strony ten turniej to zwłaszcza jest pod wielkim znakiem zapytania, bo to są zawody kolejne tuż po Igrzyskach Olimpijskich i forma niektórych zawodniczek jest absolutnie zagadkowa. Z punktu widzenia Igi też wielka niewiadoma, bo to jest jej pierwszy turniej po rywalizacji o medale w Paryżu. Jestem bardzo ciekaw, jak sobie poradzi. Prawdopodobnie to jest jej jedyny start przed US Open, który nadchodzi. Nie grała w Toronto w ostatnich dniach, bo wycofała się. Musiała odpocząć przede wszystkim, myślę, mentalnie po turnieju olimpijskim. I warto też dodać, że Iga nigdy nie wygrała turnieju w Cincinnati. Zeszłoroczny półfinał to jest jej najlepszy jak dotąd wynik na tych kortach. Pozostałe tenisistki, które będą rywalizować w tym turnieju, Magda Linette w pierwszej rundzie trafiła na Katie Boulter, Brytyjkę 33 na świecie. No, może to być trudny mecz dla Magdy, ale kto wie, to też jest rywalka w jej zasięgu. Ostatnio grała w Toronto Polka, przegrała w drugiej rundzie z Emmą Navarro. Magdalena Fręch rozpoczyna rywalizację, jak już mówiłem, od eliminacji. Ostatnio w Toronto szło jej dobrze, bo w pierwszej rundzie pokonała Potapową w bardzo dobrym stylu, a w drugiej rundzie po bardzo zaciętym spotkaniu trzysetowym ostatnia partia przegrana 6-7, 5-7 w tiebreaku przegrała z Dianą Schneider, Rosjanką, która radzi sobie w Toronto naprawdę dobrze, pokonała chociażby Coco Gauff. Jeśli chodzi jeszcze o drabinkę w Cincinnati, no to nie znajdziemy w niej nazwiska Danielle Collins, nie wiadomo dlaczego nie zdecydowała się zagrać w tym turnieju. Sporo zamieszania wokół niej w trakcie Igrzysk Olimpijskich, zwłaszcza po tym meczu z Igą Świątek i w tym momencie no widać, że chyba nie jest gotowa do gry. W ćwierćfinale ewentualnym Ostapienko może zagrać z Sabalenką, ale Ostapienko też może trafić na Azarenkę i wtedy myślę, żeby się martwiła bardzo, bo przegrała z tą Białorusinką wszystkie 5 dotychczasowych spotkań. Coco Gauff w drugiej rundzie może zagrać w Cincinnati już z Julią Putincewą, czyli no dość groźną tenisistką w ćwierćfinale z Zheng, więc no tutaj sporo znaków zapytania wokół Coco, która broni bardzo dużo punktów w tym okresie właśnie i chociażby także za wygrane US Open będzie musiała sporo bronić w Nowym Jorku. Jessica Pegula w drugiej rundzie może już trafić na Karolinę Muchową. To też taka ciekawostka. Hubert Hurkacz. On rozpocznie zmagania w ramach ATP 1000 w Cincinnati od meczu z kwalifikantem albo Cameronem Norrim, czyli Brytyjczykiem. Blisko niego w drabince są Tommy Paul, Lorenzo Musetti, Frances Tiafoe, Daniil Miedwiediew w ewentualnym półfinale. Dość daleko jest Grigor Dimitrow, bo to jest bardzo niewygodny Bułgar dla Polaka. Bilans Hubert ma z nim 0-6.
Ale w tym momencie Hubert jeszcze skupia się na Montrealu i bardzo dobrze. Jest już w ćwierćfinale, gdzie w drugiej rundzie pokonał Kokkinakisa, 81. tenisistę świata, 4-6, 6-3, 7-6. Trudny, bardzo długi mecz, przekładany z powodu złej pogody w Kanadzie. Wyjątkowe okoliczności, tym bardziej, że kilka godzin później zagrał mecz trzeciej rundy z Francuzem Rinderknechem, 65. zawodnikiem świata. Wygrał ponownie w trzech setach, znów przegrywając pierwszą partię 4-6, potem zwyciężył 6-3, 6-4. Nie były to może najlepsze mecze Huberta w karierze, ale wyciągnięte z 0-1 w setach, rozegrane na przestrzeni zaledwie kilku godzin. Dwaj niebezpieczni zawodnicy, z którymi udało się Polakowi wygrać. Jest już w ćwierćfinale, gdzie tam czeka kolejny Australijczyk, Popyrin, 62. rakieta świata. I docenić trzeba, bo to są pierwsze mecze Huberta po kontuzji, jaką odniósł na Wimbledonie. Nie grał na igrzyskach z powodu, no właśnie, że nie zdążył zregenerować się po urazie kolana. No i to są też pierwsze spotkania, gdy występuje jako szósty zawodnik świata, bo Hubert od początku tego tygodnia awansował właśnie na to najwyższe miejsce w karierze. W Montrealu w ćwierćfinale Jannik Sinner niespodziewanie przegrał z Rublowem, no i forma Włocha także zagadkowa, bez szału ostatnio. Rywalem Rosjanina będzie Arnaldi, inny Włoch, który pokonał Japończyka Nishikoriego, doświadczonego zawodnika, który próbuje wrócić do jak najwyższej dyspozycji. Hubert Hurkacz albo Popyrin, jeden z tych zawodników w półfinale zmierzy się z lepszym z pary Zwieriew-Korda. No, może dojść do ciekawego bardzo widowiska, czyli spotkania Hurkacza ze Zwieriewem. W półfinale w Montrealu, jeśli chodzi o drabinkę deblową, jest również para Hugo Nys-Jan Zieliński. Sporo niespodzianek w turnieju rangi WTA 1000 w Toronto. Diana Schneider ograła Ludmiłę Samsonową, wcześniej Coco Gauff i w półfinale zmierzy się z Jessicą Pegulą. Z kolei w drugim półfinale wystąpią Emma Navarro, kolejna Amerykanka, która radzi sobie dobrze, i ze swoją rodaczką Amandą Anisimową, która wyeliminowała w nocy Arynę Sabalenkę, wcześniej Darię Kasatkinę i Annę Kalińską. Co za turniej dla Anisimowej. Pierwszy półfinał rangi WTA 1000 w karierze i wygrywając z Sabalenką odniosła pierwsze zwycięstwo nad tenisistką z top 10 od 2 lat. Bilans z Sabalenką ma już bardzo korzystny, bo 5-2 to taka powoli rodzi się zmora dla Aryny. Aryny, która nie radzi sobie ostatnio najlepiej w Waszyngtonie w tym turnieju. W trakcie igrzysk odpadła w półfinale z Buskową, a teraz w ćwierćfinale Toronto z Anisimową. Na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na losowanie Igi Świątek i Magdy Linette. Czy wierzycie, że Magdalena Fręch przejdzie eliminację i no, oby nie trafiła na Igę w drugiej ewentualnej rundzie? I co sądzicie o występie Huberta Hurkacza w Kanadzie? Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.